Ja nazywam się Paweł Knut, jestem adwokatem, koordynatorem koalicji i pełnomocnikiem jednej z par. Odniosę się najpierw do planu konferencji. W pierwszej kolejności e, posłuchamy adwokatki Małgorzaty Mączki-Pacholak z kancelarii Pietrzak, Sidor i Wspólnicy, która opowie nam o tym, co tak naprawdę ten wyrok zawiera i jakie ma dla nas znaczenie. Następnie głos oddamy naszym kluczowym bohaterom, czyli parom, e, Grzegorzowi Lepiance i Krzysztofowi Alcerowi, a następnie Michałowi, e, nie, Michałowi Piątkowskiemu, a i się pomyliłem oczywiście. <laughs>
Ale dobrze, chcielibyśmy, żeby tak było.
Michałowi e, Niepielskiemu i Wojtkowi Piątkowskiemu, którzy również podzielą się swoją perspektywą, jak traktują dzisiejszy wyrok. Natomiast na koniec wysłuchamy perspektywy organizacji, głosu ze strony Huberta Sobieckiego, czyli Miłość się nie wyklucza, i Mirosławy Makuchowskiej z kampanii przeciw homofobii, którzy nam opowiedzą o tym, co w związku z tym powinni teraz zrobić rządzący. Następnie odpowiemy na Państwa ewentualne pytania, jeżeli takie pytania do nas wszystkich będą. Na koniec konferencji ustawimy się wszyscy do pamiątkowego zdjęcia z kluczowym rekwizytem, czyli z wydrukowanym wyrokiem Trybunału. Natomiast jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał nagrać indywidualne setki ze wszystkimi osobami członkowskimi koalicji, to będziemy tutaj na miejscu, w tej przestrzeni, porozmawiamy ze wszystkimi. Zanim oddam głos, przypomnę jeszcze tylko, że koalicja powstała w dwa tysiące piętnastym roku. Jest nieformalną, oddolną inicjatywą, która została stworzona przez pięć par tej samej płci. Barbarę i Cecylię, Krzysztofa i Grzegorza, Michała i Wojciecha, Agatę i Karolinę, Beatę i Małgorzatę, które są wspomagane przez pełnomocników oraz organizacje społeczne. Dla porządku wśród pełnomocników i pełnomocniczek koalicji występują Marcin Górski, Krystian Legierski, Małgorzata Mączka-Pacholak, Paweł Osik, Mikołaj Pietrzak, Marcin Wojciechowski i ja. Jeżeli chodzi o organizacje społeczne, koalicję tworzą Miłość Nie Wyklucza, Kampania Przeciw Homofobii, Polskie Towarzystwo Prawa Antydyskryminacyjnego i Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Celem koalicji jest, a w zasadzie chyba już mogę od dziś powiedzieć, że celem koalicji było doprowadzenie do uzyskania historycznego, kluczowego dla nas wyroku Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, który zobowiąże Polskę do formalizacji, do instytucjonalizacji związków tej samej płci, czy to w postaci związków partnerskich, czy to w postaci równości małżeńskiej. W tym celu wszystkie pary tworzące koalicję najpierw podjęły próbę sformalizowania swojego związku w jedyny sposób, jaki jest obecnie dostępny w polskim prawie, czyli próbując zawrzeć związek małżeński. Gdy kierownicy urzędów stanu cywilnego odmówili im zawarcia małżeństw, pary odwołały się do sądów. Wszystkie sprawy zakończyły się na poziomie sądów krajowych negatywnie. To nam umożliwiło wniesienie skarg do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. O tym, co zawiera wyrok, który został dzisiaj wydany przez Trybunał, opowie pani mecenas. Proszę.
Dziękuję, Pawle. Przede mną dość duże wyzwanie, aby przedstawić w wielkim skrócie, zrozumiałym, treść dzisiejszego wyroku. To jest wielkie zwycięstwo i historyczny sukces dla nas wszystkich. Trybunał w Strasburgu powiedział w dzisiejszym wyroku, że władze polskie mają obowiązek wprowadzenia ram prawnych, które pozwolą zapewnić bezpieczeństwo prawne, uznanie i podmiotowość związkom tworzonym przez pary osób tej samej płci. Eee, brawo, brawo dla Trybunału! Ten wyrok jest efektem naszej ośmioletniej pracy, ale ma też bardzo solidne podstawy w dotychczasowym orzecznictwie Trybunału. Nie jest, nie była to dla Trybunału sprawa nowa, ale był to też bardzo specyficzny polski kontekst, z którym Trybunał doskonale się zmierzył, jest w tej naszej sytuacji krajowej doskonale zorientowany i wypunktował braki polskiego systemu prawnego i to, że ten system par związków tworzonych przez osoby tej samej płci po prostu nie widzi. Możemy korzystać, próbować korzystać z różnych instrumentów prawnych, które nie zostały przewidziane do tego celu, nie zabezpieczają w sposób odpowiedni, skuteczny, pewny podstawowych praw człowieka, które przysługują skarżącym. Trybunał powiedział, że władze polskie mają obowiązek zmiany przepisów prawa, tak, aby te ramy prawne dla związków jednopłciowych stworzyć, ale jednocześnie dał pewne wytyczne, mówiąc, że to do polskich władz należy przyjęcie takich środków, które będą odpowiednie i zapewnią możliwość skutecznej ochrony prawa do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego. I tutaj dwie ciekawe uwagi ze strony Trybunału. Trybunał mówi polskim władzom, że mają ten system prawny poprawić i wprowadzić regulacje, które będą zabezpieczać prawa osób w związkach jednopłciowych, przede wszystkim w takim aspekcie materialnym, to znaczy w kwestiach związanych z dziedziczeniem, podatkami, alimentacją czy świadczeniami z zakresu zabezpieczenia społecznego, ale jednocześnie ma też wprowadzić takie rozwiązania, które będą wypełniać taki aspekt dbałości o siebie, wzajemnych praw i obowiązków w takim aspekcie moralnym. Wiemy, kojarzymy to z przepisów kodeksu rodzinnego i opiekuńczego, że takie są właśnie prawa i obowiązki małżonków. Piłka jest po stronie polskich władz, które muszą ten wyrok wykonać, muszą go wykonać skutecznie i muszą go wykonać jak najszybciej. Znajdziemy tu dosyć konkretne instrukcje dla polskich władz i wydaje mi się, że teraz mamy taki takie momentum w naszym kraju, w którym ten wyrok trafia na dość podatny grunt. I bardzo liczymy na to, że deklaracje, które słyszymy, zostaną szybko przekute w działania. Ten wyrok w gruncie rzeczy dość prosty i jednoznaczny w swoim przekazie zostanie skutecznie wykonany i będziemy mogli jeszcze bardziej świętować nasz wspólny sukces. Dziękuję.
Teraz o zabranie głosu poprosimy Grzegorza i Krzysztofa, osoby, których ten wyrok bezpośrednio dotyczy, a więc jedną z par koalicyjnych.
Dziękuję bardzo. Jest bardzo wiele rzeczy, które chciałbym powiedzieć i odkąd wiemy o tym, że ten wyrok będzie, naprawdę tak myślałem o wielu aspektach i wiele rzeczy chciałbym powiedzieć. Naprawdę jakoś dużo, dużo się dzieje ostatnio dla nas, dla mnie i dla Krzysztofa i dużo pozytywnego. Nareszcie, to jest pierwsze, co chciałem powiedzieć. Druga rzecz to jest to, że my jesteśmy ze sobą dwadzieścia jeden lat, z czego osiem lat to jest właśnie osiem lat czekania w ramach koalicji i jednocześnie niestety w przyrządach PiSu, które były dla wielu z nas, dla całego środowiska, dla wielu z nas było równie, były również niestety tragiczne i bardzo nieprzyjemne, homofobiczne, dyskryminujące, wszyscy wiemy jakie. Mamy nadzieję, że to jest nowe otwarcie, początek i że szybko na, nastąpią nareszcie dobre zmiany. O ile dobrze mi wiadomo, to jesteśmy najdłuższą parą w ramach koalicji, najdłużej funkcjonującą. Mamy dość spory staż, ale to jest dla mnie niesamowite, że my mamy te dwadzieścia jeden lat stażu, a tak naprawdę pary różnopłciowe mogą po jednym dniu związku sobie pójść i zdecydować, że chcą wziąć ślub. Nikt ich nie egzaminuje, nikt ich jakoś nie, nie ocenia, czy oni na ten ślub zasługują, czy oni spełniają jakieś warunki, czy będą mieli dzieci, czy cokolwiek. My niestety przez osiem lat, przez dwadzieścia jeden lat ciągle musimy być ładną, przykładną parą, która się wszystkim podoba i o której się mówi, ojej, zobaczcie, ale oni jednak zasługują, oni są tacy fajni, oni nie robią nikomu nic złego. To jest gdzieś jakoś uwłaczające naszej godności, bo tak naprawdę nikt nie powinien jakby nas oceniać, czy my zasługujemy, czy nie. Po prostu powinniśmy mieć równe prawa w tym kraju i mam nadzieję, że to się niedługo wydarzy. Bardzo chciałbym czuć się w tym kraju jak u siebie, a przez wiele lat niestety czułem się wielokrotnie z tego kraju wypychany albo gdzieś jakoś ustawiany poza, gdzieś na marginesie, poza nawiasem bycia Polakiem, bo bardzo często władza nam mówiła, że oczywiście wszystko dla wszystkich Polaków, ale jednocześnie ciągle my byliśmy gdzieś z boku. To było dla nas niesamowicie smutne, bardzo często dołujące. Ja naprawdę się przyznam, że wielokrotnie płakałem przez ostatnie osiem lat i czuję teraz duże wzruszenie, dużą satysfakcję, bardzo się cieszę. Nareszcie, powtórzę to jeszcze raz, nareszcie mam nadzieję, że niebawem będę się czuł pełnoprawnym członkiem tej społeczności i gratuluję nam wszystkim. Cieszę się, że wytrwaliśmy te osiem lat. Czekam na zmiany, które mam nadzieję nastąpią niebawem. Krzyś, chcesz coś dodać? Dzięki.
No ja chciałem dodać, że bardzo trudno się tak naprawdę prowadzi wspólne gospodarstwo domowe, wspólną rodzinę, kiedy się formalnie jest osobami obcymi. I dzisiaj też mieliśmy, to się po prostu zbieg okoliczności, ale dzisiaj o dziesiątej dawno temu byliśmy umówieni u notariuszki, żeby kupić e, wspólne mieszkanie. I w momencie, to taki naprawdę zbieg okoliczności, że w momencie, kiedy poznawaliśmy ten wyrok, tak stawaliśmy się właścicielami jako osoby obce. Naprawdę to jest jakoś było to dla mnie y, przykre, że y, no, cały czas formalnie nie możemy być rodziną y, i bardzo chciałbym, żeby y, osoby, które wchodzą czy są w związkach jednopłciowych, nie musiały czekać na to, na co my czekamy tak długo. Pamiętam, jak zaczynaliśmy być sobą, ze sobą, mając dwadzieścia parę lat, a teraz mamy czterdzieści parę lat i no i mam takie poczucie e, jakichś straconych szans, e, straconych nadziei. Wiem, że jeszcze musimy trochę poczekać, ale mocno w to wierzę, że ten wyrok, bardzo też dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili, bardzo wierzę w to, że ten wyrok będzie bardzo mocnym, silnym impulsem do szybkich zmian na lepsze, do tego, że lada dzień wszyscy będziemy mieli równe prawa. Dziękuję.
Ja też, też trochę tutaj odnosząc się właśnie do, do wypowiedzi chłopaków, też mamy taki, takie poczucie tych, tych lat. Jesteśmy ze sobą z Michałem dwadzieścia lat razem i też przez te osiem lat też się wiele zadziało takich, takich przykrych dla nas osobiście rzeczy. Odeszła moja siostra, a całkiem niedawno jeszcze odszedł mój tato. No miałem nadzieję, że, że jeszcze jakoś do, że doczeka po prostu naszego, naszego ślubu, no ale, ale niestety się nie udało.
Natomiast no, to jest mega ważny dzień dla nas wszystkich, dla całej społeczności. To zmienia, mam nadzieję, już teraz od dziś będzie, będzie taką kroczącą zmianą i niebawem będziemy świętować już pełnię praw. Mamy nadzieję, że, że to się, że to się niebawem zadzieje. Ja bym chciał też z naszej strony bardzo podziękować, no bo to jest przede wszystkim sukces i ogromna, wynik ogromnej pracy całej koalicji osób prawniczych, wszystkich N G O sów. I też ogromne znaczenie też, też miało środowisko tutaj dziennikarskie, które, które nas, nas, nas wspierało. Jakby też przez, przez, przez te wszystkie lata y, y, mogliśmy obserwować taką dużą zmianę y, postaw, która, która jakby też, też tutaj zadziałała bardzo wspierająco, jeśli chodzi o niektóre samorządy. Y, też to wszystko miało o, o, ogromny wpływ na opinię publiczną. Także no, o, ogromne dzięki. Jeszcze może Michał coś od siebie.
Już, <clears throat> już krótko, nie chcę przedłużać, bo widzę, że wszyscy już czekają na finał. Ja tylko chciałem mm, powiedzieć jedno, ponieważ dzisiaj oglądałem o dziesiątej wystąpienie pana premiera Donalda Tuska. I mam do niego taką prośbę w imieniu nas wszystkich. Panie premierze Donaldzie Tusku, wiele razy, to nie jest jedyny raz przed tymi wyborami, obiecywałeś nam w środowisku społeczności L G B T równe prawa. Nie udało ci się tego dotrzymać. Miejmy nadzieję, że tym razem, zważywszy, że odebrałeś nam show, że teraz to będzie impuls do tego, żeby tym razem to się zadziało. I myślę, że ten wyrok, który przed chwilą poznaliśmy, będzie no, dobrym usprawiedliwieniem nawet dla tych, którzy nie są przekonani, że za te prawa zasługujemy, żeby ta większość parlamentarna jednak zdobyła się na, na taką uchwałę. Bardzo byśmy tego chcieli. Ja jeszcze chciałem jedną rzecz dodać, bo te osiem lat, które przeżyliśmy w takich mrokach średniowiecza, nie było kompletnie czasem straconym, bo przez te osiem lat chciałem zauważyć, marsze równości podwoiły, potroiły, bo dziesięciokrotnie większe były niż przed dobrą zmianą, więc w związku z tym tam gdzieś na dole zadziało się bardzo dużo i efektem jest to, co mamy teraz, prawda? Czyli społeczne poparcie dla związków partnerskich. Więc myślę, że z punktu widzenia parlamentu nie będzie chyba dużego oporu. Mamy wątpliwości co do pana prezydenta, ale myślę, że wszystkie trudności uda nam się pokonać, skoro przeżyliśmy te ciężkich osiem lat. Poczekamy jeszcze chwilę. Dziękuję.
A teraz Hubert Sobecki, Mirosława Makuchowska, perspektywa organizacji społecznych.
Słuchajcie, to jest bardzo wzruszające. To trwało bardzo długo. Kiedy zawiązywaliśmy koalicję, zanim zawiązaliśmy koalicję, to było zebranie Miłość Nie Wyklucza z dużym pytaniem, skąd wziąć pieniądze na projekty. Pojawił się pomysł na projekt. Pojawił się pomysł, żeby w tym projekcie wpisać kilka celów. Strategię, jak wprowadzić w Polsce równość małżeńską. Ustawę o równości małżeńskiej, która jest gotowa od lat, która daje pełne prawa parom osób tej samej płci, parom osób różnej płci. Tak, żeby po prostu para mogła pójść do Urzędu Stanu Cywilnego i wziąć ślub. I jednym z elementów tego, o czym wtedy myśleliśmy, było zawiązanie koalicji, pójście do Strasburga i doproszenie się w sądzie gdzieś tam daleko, w tej mitycznej, lepszej Europie, naszych własnych praw we własnym kraju. Przez te osiem lat pracowało na to naprawdę mnóstwo ludzi. Ludzi. Łatwo zapomnieć, że organizacje to są ludzie. Nasze nadzieje, nasze życie. To jest dla nas bardzo ważne. Więc dzisiaj możemy świętować. Bardzo wam wszystkim dziękuję. Jeszcze raz podniosę tę ustawę, żeby pokazać, że teraz jest czas na działanie polityków i polityczek, naszych władz, wybranych właśnie w tym celu, żeby zapewnić równe traktowanie wszystkim, żeby skończyły się czasy podziałów, żeby przestali móc, żeby ludzie przestali na nas szczuć dla własnego zysku politycznego i żeby zaczęli dla nas pracować, ponieważ po prostu na to zasługujemy. Dzięki.
Tak patrzymy na siebie z Hubertem, bo to jest naprawdę historyczny moment i yy, dla nas ważny chyba też osobiście, nie będę ukrywać, dla mnie też osobiście ze względów na to, że jestem żywo zainteresowana zalegalizowaniem mojego małżeństwa, które zawarłam kilka lat temu z moją małżonką tutaj obecną, niestety za granicą. E, Koalicja to ludzie, e, część z nich jest tutaj, wszystkim Wam bardzo serdecznie dziękuję. Chciałabym też wspomnieć o osobach, które niestety nie dotarły dzisiaj na nasze spotkanie, a miały ogromny wkład w budowę tej koalicji. Cecylia Jakubczak i Aleksandra Muzińska. Bardzo serdeczne, wielkie podziękowania za Waszą pracę.
Marcin Szczepkowski, Maja Korzeniewska, osoby obecne na sali. Wielkie, wielkie dzięki.
Wracając trochę do tematu dzisiejszego naszego spotkania, nie wiem jak Państwo, ale ja słuchałam, jadąc na konferencję expose premiera Donalda Tuska, częściowo na komórce w samochodzie. <laughs> Myślę, że bardzo wielu z nas wsłuchiwało się dzisiaj w te słowo i zastanawiało się, o czym będzie ta nowa Polska. Jak premier ma zamiar zrealizować te obietnice i nadzieje na, na lepszą Polskę. Bardzo oczekiwałam, szczerze mówiąc, na słowa, które będą się odnosić również do nas, do naszej społeczności, ponieważ przez ostatnich osiem lat doświadczyliśmy okropnych rzeczy. Znaczy, myślę, że oboje tutaj jak stoimy i większość z nas tutaj osób L G B T może powiedzieć z ręką na sercu, że to było po prostu osiem lat wyjętych z życia. W tę kampanię nienawiści wobec naszej społeczności był zaangażowany cały aparat państwowy. Cały. Część z nas wyjechało. dwanaście procent osób w pewnym momencie w Polsce, osób L G B T, bardzo poważnie się zastanawiało, czy wyjechać z kraju. To jest ogromna strata. Mam nadzieję, że część z tych osób, jeśli wyjechały z tych powodów, będą miały do czego wracać. Państwo było zaangażowane w tą kampanię nienawiści i my jako społeczność osób L G B T czekamy i czekaliśmy na moment, w którym państwo powie: wracamy. Jesteśmy jedną wspólnotą. Dzisiaj pan premier Donald Tusk mówił wielokrotnie na temat wspólnoty, na temat budowania jednej Polski. My jako osoby L G B T jesteśmy częścią tej wspólnoty.
Jako my, Kampania Przeciw Homofobii i Stowarzyszenie Miłość Nie Wyklucza, ale też w imieniu wszystkich innych organizacji L G B T plus w Polsce, które sobie tego życzą, które mają na to siłę, które mają na tyle zaufania, żeby się do nas przyłączyć, wystosu-, wystosowujemy apel, zaproszenie do premiera Donalda Tuska. Usiądźmy przy jednym stole, porozmawiajmy jak obywatele i obywatelki tego kraju o tym, co konkretnego nowy rząd zrobi w sprawie tego wyroku i tych projektów ustaw. Chcemy współpracować. Chcemy wspólnie rozwiązać ogromny problem, który w ogóle nie powinien być problemem. Równe traktowanie i równe prawa dla wszystkich rodzin w Polsce.
Podsumowując, panie premierze, czekamy na telefon z kancelarii. Jesteśmy gotowi na spotkanie.
Dokładnie tak.
Oddaję chyba do Wodzireja.
Dzięki wielkie. Za chwilę, tak jak wspomnieliśmy, będą Państwo mieli możliwość nagrania indywidualnych rozmów z nami wszystkimi. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania do nas wszystkich, mogą Państwo je zadać teraz. Chyba że przechodzimy do creme de la creme naszego spotkania, czyli wspólnego zdjęcia. Nie widzę, nie słyszę, to ustawiamy się w takim razie. Chodźcie.